Czołem kosmiczni przyjaciele, witajcie w kolejnym Astroflashu. Dziś ponownie zajrzymy w centrum galaktyki M87 oraz zobaczymy, co słychać u sondy New Horizons, która w niedzielę 18 kwietnia przekroczyła kolejny kamień milowy. Zaczynajmy! Wszyscy pamiętamy pierwszy obraz czarnej dziury, jaki astronomowie zaprezentowali 2 lata temu. Spektakularne dzieło obserwatoriów połączonych w Event Horizon Telescope zrobiło wrażenie na wszystkich miłośnikach kosmosu. Teraz jednak naukowcy dzielą się kolejnymi danymi pozwalającymi lepiej poznać czarną dziurę w odległej od nas o 55 milionów lat świetlnych galaktyce M87. Messier 87 to ogromna galaktyka eliptyczna, najjaśniejsza i największa galaktyka w gromadzie Virgo. Widoczna jest na tle konstelacji Panny. Została odkryta w 1781 roku przez Charlesa Messier, ale dopiero w roku 1918 Heber Curtis, fotografując ją, dostrzegł dziwną, prostą smugę wybiegającą z jej centrum. Dziś wiemy, że to ogromny, długi na 5000 lat świetlnych jet, zasilany przez jedną z największych czarnych dziur, jakie znamy. Obserwację jetu już raz wspólnie przeprowadziliśmy w zeszłym roku, tutaj na AstroLife. Podczas tamtej sesji zrobiłem mu też zdjęcie. Na pewno jeszcze nie raz tam zerkniemy. Ogromne przyciąganie grawitacyjne supermasywnych czarnych dziur potrafi zasilać jety cząstek podróżujących z prędkością bliską prędkości światła przez bezkresną pustkę kosmosu. Jety emitują światło z całego widma promieniowania elektromagnetycznego, od wysokoenergetycznych promieni gamma przez ultrafiolet, światło widzialne, aż po fale radiowe. Różna intensywność promieniowania na poszczególnych długościach fali stanowi swoisty odcisk palca każdej czarnej dziury. Dokładne badanie tego wzorca pozwala wyciągnąć wnioski o właściwościach czarnej dziury, takich jak spin czy też ilość emitowanej energii. Wyzwaniem jest jednak to, że ów odcisk palca zmienia się w czasie. Aby skompensować tę zmienność, naukowcy postanowili połączyć wysiłki wielu obserwatoriów, zarówno naziemnych, jak i kosmicznych, które pozwoliły zebrać dane ze wszystkich długości fali. To jak do tej pory największa tego typu jednoczesna kampania obserwacyjna. Dane zostały zebrane na przełomie marca i kwietnia 2017 roku przez 760 naukowców i inżynierów reprezentujących prawie 200 instytucji z 32 krajów. Badacze mają nadzieję, że ten udostępniony publicznie zestaw danych pomoże lepiej zrozumieć powiązania pomiędzy czarnymi dziurami i ich jetami. W planach są kolejne testy ogólnej teorii względności, w których ulepszeniu mogą pomóc otrzymane dane.
A po 3 latach przerwy teleskopy EHT ponownie biorą na cel czarną dziurę w galaktyce M87, naszego rodzimego Sagittariusa A gwiazda, jak i również kilka innych odległych obiektów tego typu. W porównaniu z rokiem 2017 do sieci EHT dołączą 3 radioteleskopy. Greenland Telescope, Kitt Peak Teleskop w Arizonie oraz Noema we Francji. Pozostaje tylko czekać na to, jakie ekscytujące wyniki przyniosą nowe badania. W niedzielę 18 kwietnia o godzinie 13:42 czasu polskiego sonda New Horizons dołączyła do grona 50+. Chodzi oczywiście o wąskie grono sond kosmicznych, które oddaliły się od Słońca na odległość większą niż 50 jednostek astronomicznych, czyli 50 razy dalej od Słońca niż Ziemia. Do tej pory zrobiły to tylko sondy Voyager 1 i 2 oraz Pioneer 10 i 11. Ostatnie zdjęcie pozyskane z New Horizons 25 grudnia 2020 roku ukazuje bezkresną przestrzeń kosmiczną. Widzimy na nim gwiazdy oraz odległe galaktyki, a w żółtym polu zaznaczono miejsce, w którym znajduje się obecnie sonda Voyager 1. Sondy na tym zdjęciu oczywiście nie widzimy. Jest 18 miliardów kilometrów od New Horizons i jakkolwiek odbija światło słoneczne z odległości 152,5 jednostki astronomicznej od Słońca, to jest to stanowczo o wiele za mało, aby osiągnąć jasność pozwalającą na sfotografowanie jej przez czułe kamery na pokładzie New Horizons. Voyager 1 jest najdalszym wysłanym przez człowieka obiektem i pierwszym, który opuścił Układ Słoneczny. Właśnie tym zdjęciem astronomowie chcieli uczcić przekroczenie bariery 50 jednostek astronomicznych. Kamery na pokładzie New Horizons zostały przystosowane do fotografowania słabszych obiektów. Są zatem zbyt czułe, aby skierować się w stronę Słońca. Mogłyby się uszkodzić. Dlatego prawdopodobnie nigdy nie zobaczymy portretu Układu Słonecznego wykonanego przez tę sondę. Jednak gdyby sonda mogła obrócić się w stronę Słońca dziś, zastałaby taki widok. New Horizons to sonda kosmiczna, która w 2006 roku została wysłana do ostatniej planety Układu Słonecznego i nigdy do niej nie dotarła. Pół roku po starcie Pluton stracił status planety. A tak poważnie, jest to wręcz spektakularnie udana misja. Sonda w roku 2015 dotarła do swojego celu Plutona, dostarczając nam ogromną ilość danych i zdjęć tego odległego świata. Potem w roku 2019 w misji rozszerzonej dotarła do planetoidy Arrokoth z pasa Kuipera. Dziś pracuje bez zarzutu, ma wystarczającą ilość paliwa, by zbadać jeszcze jeden obiekt, a wydajność radioizotopowego generatora termoelektrycznego pozwoli na nieograniczoną pracę instrumentów do późnych lat 30.
Latem tego roku New Horizons czeka aktualizacja oprogramowania, a astronomowie wciąż przeglądają pas Kuipera i poszukują dla niej kolejnego celu, korzystając z teleskopu Subaru na Hawajach. To wszystko w tym Astroflashu. Zachęcam do oceny filmu i pozostawienia komentarza. Jeśli podobają Ci się treści tu na kanale, jak i na fanpage'u, możesz zostać moim patronem. Pamiętaj, że nawet niewielkie Twoje wsparcie na Patronite będzie ogromnym wsparciem dla mnie. Do zobaczenia i usłyszenia. Pozdrawiam, cześć!